Turn it, turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it up, turn it up, turn it up. Turn it, turn it, turn it. We about to turn it up, turn it up, turn it up, turn it up.
Siemano, z tej strony ponownie Marcin Mamiński z PALMAR Pro. Dziś chcielibyśmy Wam przedstawić nasz kolejny produkt, jakim są małe poręcze stacjonarne. Zacznijmy od podstawowych wymiarów poręczy. Długość drążka to jest 60 cm, średnica rurki to jest 34 mm. Wysokość całkowita to jest 30 cm, podstawa ma również 30 cm, profil podstawy, jak i słupka to jest 3 na 3 cm, grubość ścianki 2 mm. Oczywiście małe poręcze też mają gumowe nóżki. No dobrze, znacie już podstawowe wymiary poręczy, także teraz co? Pokażę Wam kilka różnych ćwiczeń. Mamy nadzieję, że nasz kolejny produkt Wam się spodobał. Link zostawiamy w opisie. Do zobaczenia.